Dzień dobry. Jestem na niedzielnym spacerku w parku w Gdyni koło skweru Kościuszki i Kamiennej Góry. Jest tak piękna pogoda, że stwierdziłam, że nie siedzę w domu, wyjdę się też troszeczkę przewietrzę. Jak tam u was? Bardzo ciepło. Nie, ciepła pogoda. Dopisało wam słońce w ten weekend? Mam nadzieję, że będzie taki jak najdłużej. Jest tak uroczo. W ogóle jest tutaj taki spokój. Święta cisza. Dzisiaj założyłam swoje nowe okulary, bo stwierdziłam, że tamte już troszeczkę muszą <laughs> odpocząć. Będę musiała jeszcze je jakoś naprawić i mam nadzieję, że jeszcze mogę w nich chodzić. Ale jest po prostu no cudownie, no. Dzisiaj mój outfit jest taki śmieszny, bo mam kurtkę w panterkę, taką wiosenno-letnią. Do tego czarne leginsy i bluzkę w piórka. A jak jest ciepło, to i przy czymś takim się człowiek... No teraz patrzcie, co tu jest. Ej! Poważnie? Musisz? Wiecie, nawet gałęzie mnie atakują. Chodziło mi o to, że chciałam wam pokazać, jak pięknie bez już zaczyna kwitnąć. Tak, ja dzisiaj też się, słuchajcie, o wiele lepiej czuję. Jakoś te, te takie moje humorki ostatnie, które były, to mi przeszły. Teraz wam coś pokażę. Mam nadzieję, że mi się uda na tym usiąść. Ale chyba tak. Takie piękne drzewo. Hop. Ups. Co to było? Nie, to nie moja torebka. No. Taki wielki pniaczek, na którym można sobie posiedzieć. Muszę wam przyznać, że tak, robiłam ostatnio paznokcie, bo robiłam paznokcie, słuchajcie, dziesiątego maja. Tak w tej chwili mam już niezłe odrosty. Mamy kolejne kwiatki. Będę wam takie pokazywała. Będzie mi wygodniej. Można sobie, wiecie, pospacerować. Trochę będzie mnie bolała ręka, ale jakby to powiedzieć, to akurat zniosę. Pokażę wam kolejny bez, który tutaj bardzo ładnie kwitnie. Jeszcze ładniej niż tamten, bo jest o wiele większy.
Gdzie? Chodźcie na chwilę. <laughs> Tu jest taki jaśniejszy, a tu jest ten ciemniejszy. Myślicie sobie, że nie mam co robić. Może to prawda, ale też chcę od tego wszystkiego odpocząć. Nie chcę tylko i wyłącznie zajmować się domem, yy, pracą, czy jeszcze jakimiś innymi głupotami, bo tak naprawdę, tak jak wiecie doskonale, w moim życiu wolne jest tak słabe, prawie go w ogóle nie mam. Park jest bardzo, bardzo duży. Tu są, nie wiem, dwie, może trzy takie alejki. W tej chwili jeszcze nie ma aż tak pełno kwiatów, jak na przykład będzie latem. I to będzie po prostu kolorowo, ale jest ślicznie. Nie wiem dokładnie ile jest, słuchajcie, stopni na dworzu, ale jest po prostu cudownie, a jest godzina po dziesiątej. Także myślę, że do końca dnia będzie jeszcze cieplej. Trochę wieje, ale to przynajmniej to jest taki, słuchajcie, bardzo, bardzo przyjemny wiaterek, bo nie jest aż tak gorąco, tak duszno jak ostatnio, właściwie wczoraj, gdzie było, nie wiem ile dokładnie, ale coś na pewno powyżej dwudziestu sześciu stopni. Nad, nad morzem dwadzieścia sześć stopni to jest <laughs> jakby najlepszy moment, żeby po prostu iść na plażę, a nie siedzieć w domu jeszcze w weekend. Więc no, moje włosy są dzisiaj tak niesforne. W ogóle jak rano wychodziłam, to miałam taką szopę. Nie wiem, czy to po prostu jest efekt pogody, czy co. Pytacie mnie czasami, jak to jest mieszkać nad morzem. Jest to oczywiście cudowne, jeżeli Jeżeli nie patrzymy, powiedzmy, na to, że tutaj latem jest czasami ciężko z miejscem, bo jest bardzo dużo turystów, zwłaszcza gdy mamy naprawdę zejście pogodę. Nasza plaża po prostu jest tak oblegana, jak szok. Idziemy, słuchajcie, po schodkach na górę. Spróbuję wam pokazać jeszcze panoramę Gdyni. I idziemy jeszcze na plażę. Mam nadzieję, że nie będzie jeszcze aż tak dużo tam ludzi. Będzie można sobie tam, nie wiem, posiedzieć, popatrzeć, czy cokolwiek. Bo to naprawdę jest dzień, w ogóle pogoda, tak? Przecież też jest teraz dużo komunii, więc może tych ludzi aż tak dużo nie będzie. Ale zawsze lepiej się upewnić i skorzystać z możliwości, jeżeli się jeszcze taką ma i pogoda jeszcze na to pozwala. No. Właśnie, to jest tak jak się, słuchajcie, na chwilę w cień wejdzie. O Jezu, jaką mam chrypę. No słyszycie? Za dużo gadam. Ale okej. Spoko. Już jest lepiej. Mam nadzieję, że nikt tam nie będzie przeszkadzał. Za chwilę się widzimy. Widzicie, tutaj wszędzie rośnie bez. Nawet tu. Ten jest akurat jakiś taki ładniejszy. Idziemy, słuchajcie, z powrotem na dół. No. Nie będę tutaj za długo siedziała. Też nie chcę iść, słuchajcie, tamtym zejściem, co kiedyś, jak żeście oglądali mojego vloga, na pewno widzieliście, chodziłam takimi uliczkami bocznymi, gdzieś wyszłam nagle na dole. Chociaż za bardzo nie wiedziałam, gdzie to jest. Ale myślę, że to miejsce, które wam tu pokażę, te zdjęcia z tyłu, co są za mną, że wy je kojarzycie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinniście je kojarzyć. Tu u góry zobaczcie.
Możliwe, że pokażę wam jeszcze jeden widok. Tylko że jest trochę za dużo ludzi. Patrzcie, jaką mam śliczną <laughs> drogę, żeby nią iść. Same schody niby. Ale nad tymi schodami jeszcze jest coś. Jest. Jest coś, co naprawdę jest mm, to zupełnie inną rzeczą. To jest tak zwana, słuchajcie, nasza tutaj trójmiejska kolejka na Kamienną Górę. A ja idę sobie tym chodnikiem. Za mną, słuchajcie, idzie jakaś grupka ludzi, ale w ogóle się jakoś tym nie przejmuję. Niech oni sobie idą, ja idę sobie. I mam nadzieję, że to jeszcze nie będzie koniec. Pokażę wam jeszcze, jeszcze raz plażę i będzie wam miło. Kochani, jestem w miejscu, w którym ostatnio chciałam dla was zrobić vloga, ale jakoś, znaczy zrobiłam, ale go jeszcze nie złożyłam, wiecie? I to jest chyba najśmieszniejsze. Patrzcie, jak jest tutaj cudownie. Co prawda ja odeszłam jednak od plaży, bo tam, wiecie, ludzie grają w siatkówkę, się opalają, a nie chcę im przeszkadzać za bardzo. Więc ja sobie siedzę tu na tak zwanych kamyczkach. Patrzcie, jakie są glony.
Wspominałam wam o moich paznokciach. Mam szare. I tutaj na tym jednym to jest misek. I spójrzcie na to. Hmm. Nie wiem, zauważycie, że mam niesamowite odrosty. Ja te białe paznokcie robiłam, słuchajcie, dziesiątego maja. Czyli no co, zaledwie dziesięć dni temu. Mam już takie odrosty. Się z nim, jakby nosiła często je robić od nowa. Więc słuchajcie, siedzę tutaj przy takim widoczku. Jest bardzo ciepło, bardzo ciepło. Termometr w telefonie pokazuje siedemnaście stopni, więc to jest po prostu yy, aż wymarzona pogoda właśnie na taki spacer, takie posiedzenie sobie ławeczką. Trochę wieje, więc może też ręką ruszać strasznie. Jak mówiłam, mam tą kurtkę, taką bomberkę. Powiem wam, że to był bardzo dobry wybór, bo ani się w niej jakoś mocno nie grzeje, ale jest bardzo przyjemnie. I tak szczerze chcę jeszcze z wami pogadać o moim nagrywaniu, czy w ogóle coś jeszcze będzie, bo myślę, że... Przepraszam, dostałam jakieś powiadomienie z Face'a. Myślę, że nie jedna osoba z was się zastanawia, czy będę jeszcze nagrywała, czy wrócę do tego, czy będą te filmy. Tak, słuchajcie, będą filmy. Wszystko będzie. To nie jest tak, że ja całkowicie was olałam. Ja nie rezygnuję z nagrywania, tak? Ja będę to robiła dalej, dopóki po prostu będę mogła, będę miała możliwości. A to, że nie wiem, powiedzmy moje plany czasami są inne niż powinny. Czasami są inne chwile, momenty w moim życiu, o których wy nie musicie koniecznie zawsze wiedzieć. No ale tak to już jest czasami w dorosłym życiu. Nie zawsze wszystko jest tak pięknie, kolorowo. Dlatego nie gniewajcie się, ale filmy będą się pojawiały. Póki mam pomysły, póki jestem, póki chcę, one będą. Nie. Mam dzisiaj cztery bransoletki. Jak widzicie, jedna to jest napis love, którą robiliśmy razem zresztą na filmie. Druga to jest moja mm, motywacyjna, czyli ze sztangą do Do ćwiczeń. Jedna to jest literką K, czyli Klaudia, a jeszcze jedna to jest bransoletka, którą najczęściej chciałam, słuchajcie, nosić, najbardziej mi się spodobała, czyli z takim piórkiem. I tak właśnie wyglądają moje cztery bransoletki na tle, słuchajcie, morza i kamieni. Idę sobie dalej spacerkiem, ale idę tylko dołem. W tle cały czas macie, słuchajcie, moje kochane morze. I tak, to prawda, jestem, słuchajcie, jas-, e, może nie jasną blondynką, tylko ciemną, tylko że moje włosy przeżyły już wiele kolorów na głowie, bo i miałam rudy, i brąz, i czarny, ale i taki typowy, słuchajcie, blond, jak u tych wszystkich laleczek Barbie. Nie widać tutaj wam więcej. Jestem szczęśliwa z tego powodu, że mam ten swój kanał, że pomimo tych wszystkich, wiecie, przeciwwskazań, em, przeciwwskazań, tak, i przeciwności losu, które mnie spotkały, no nieraz, nawet ten vlog mojego kanału na to jakoś bardzo mnie, słuchajcie, odstraszył od tego nagrywania i zostaję tu, gdzie jestem. Może i już nie jestem tą taką, wiecie, szarą myszką, która była na samym początku, która się bardzo bała telefonu, yy, nagrywania w ogóle. Nie wiem, ucinałam sobie głowę, tak jak nawet w tej chwili. Ale to już jest po prostu mniejsza rzecz. W tej chwili takie ucinanie głowy i tak jest spoko. Bo bardziej się liczy, słuchajcie, to, co jest za mną. Czyli to nasze polskie morze. Morze, które nie możecie zwiedzić w Ustce, na Helu, w Jastrzębiej Górze chyba. Tak. Po prostu tutaj cały nasz półwysep, a nawet Szczecin. Wszędzie zobaczycie to samo morze, które ja mogę odwiedzać codziennie, a wy pewnie na wakacje tutaj przyjedziecie, co? Jeżeli ktoś by z was przyjeżdżał na wakacje, to dajcie mi znać.
To, że się spotkamy. Może spróbujemy coś nagrać razem. Tak, wiecie, no strasznie wieje. I moje włosy dzisiaj będą tak przetrzepane. Ale chociaż moje oczy są całe. Powiem wam, że okulary te kupione za dwanaście złotych w Aushonie naprawdę sprawdzają się i robią swoją robotę. Nie, słuchajcie, ja idę krzywo, to jest pewne. Tak sobie myślę, że bardzo chcielibyście więcej takich vlogów. Ja też bym chciała, słuchajcie, więcej wyjeżdżać, zwiedzać, po prostu, no, się bawić tym wszystkim. Korzystać na przykład z takiej pięknej pogody jak dzisiaj. Co już powtarzam któryś raz z rzędu. Ale jeżeli już, słuchajcie, tutaj jestem, to mm, kieruję swoje, słuchajcie, pozdrowienia w stronę kilku osób, a konkretnie mojej przyjaciółki y, Jessiki. Znaczy w sensie, że Jessikę pozdrawiam. No, czasami mi się język, słuchajcie, plącze. Pozdrawiam też Mania, który mieszka w Gdyni. Także dla niego też te widoki są dosyć częste i dosyć klepane już czasami. Pozdrawiam też mojego kumpla Adriana, do którego myślę, że kanału i tak zostawię wam linka na dole. Kogo by też, słuchajcie, pozdrowić? Pozdrawiam Asienkę, Asienkę, Asię, która często na, na Facebooku, na live ze mną gada. I pomimo, że jest ode mnie młodsza, traktuję ją, słuchajcie, jak siostrę, dlatego dla niej szczere pozdrowienia z nadmorza. Potem kto to tam jeszcze, kurczę, jest? Tak wiecie, będę myślała, myślała. Jeżeli o kimś jeszcze zapomnę, to spróbuję może to jakoś dopisać, bo nie wiem do końca, o kim chcę. Komu chcę wysłać to pozdrowienia. Ale te osoby, które wymieniłam, są dla mnie najważniejsze i im się to należy.
Jak pogoda. Ale pamiętajcie, że przy takiej pogodzie, przy w ogóle temperaturach wyższych, gdzie nie wiem, siedzicie na plaży czy gdziekolwiek, pamiętajcie o piciu wody. <laughs> Ja mam ze sobą butlę wody. Bez niej, słuchajcie, się nie mogłam ruszyć. Po pierwsze, taki spacer z wodą jest o wiele zdrowszy niż na przykład spacer z kolą, z oranżadą czy z czymkolwiek innym. Tak, ja ostatnio, co prawda, zrobiłam źle, bo poszłam do sklepu i kupiłam sobie Sprite'a, ale jak to mówią, raz na ruski rok można sobie wypić coś innego. Ta woda była prosto z lodówki, także taki chłodniejszy, wiecie, akcent przy tej pogodzie. Powiem wam, że gdybym mogła, to bym tutaj częściej, słuchajcie, przyjeżdżała, ale wiem też, że gdybym, powiedzmy, chciała częściej robić takie, powiedzmy, vlogi jak w tej chwili, jak jestem tutaj na tej plaży, że sobie chodzę, to dla was by to się stało nudne, ale myślę, że dla mnie też w pewnym czasie bym powiedziała dość, po co mi to, skoro raz na jakiś czas można zrobić takiego vloga, ale nie co tydzień na przykład, bo co tydzień tu się nic nie zmienia. Chyba że będzie jakaś atrakcja, to wtedy owszem, ale tak to nie. Ale uwaga, bo jeszcze nie koniec live'a. Live'a, tak. Wiecie? W sensie mogę to nazwać live'em. <laughs> Live'em z plaży, czyli vlogiem na żywo. Może tak. Ale już sama się zakręciłam. Widzimy się jeszcze za chwilę.